Jest środa. <clears throat> Trochę się wydarzyło. <clears throat> Głównie wokół rzeczy związanych z deszczem. Deszczem, bo w poniedziałek był straszny deszcz. Zalało pół Warszawy, zalało mi garaż, dach mi przeciekał, zalało mi podwórko. Także ten tydzień spowodował, że trochę wyłączyłem się, żeby cokolwiek tutaj porobić wokół. A, jeszcze zalewa mi nadal samochód. No, więc ogarnianie takich rzeczy zajmuje trochę czasu. Hmm, dzisiaj całe szczęście nie zapowiada się, że będzie padać, ale jutro i w piątek podobno ma padać. Tak więc, tak więc mam mały problem z tym biurkiem i mam zamiar go rozwiązać. Ze względu na to, że zostało przeniesione. Tam jest szafka nocna, to miejsce, w którym mogę się poruszyć z krzesłem, z krzesłem zostało mocno ograniczone, bo mniej więcej do tego momentu, czyli jeszcze o, o to, e, kobyłki się chyba nazywa, takie, które e, rzeczy, które mogą podpierać e, blaty, jest mało wygodne do zastosowania, więc będę musiał coś z tym zrobić, bo strasznie mnie denerwuje, jakoś dzisiaj szczególnie. I tak pracować można.
Z żoną zainwestowaliśmy w takie e, kursy, to się nazywa busuu. Służy do nauki języków różnych, angielski, chiński. Nie ma ich dużo, ale są całkiem fajnie zrobione. Mm. Więc e, spodobała mi się ta forma nauki. Kiedyś bardzo sobie chwaliłem Supermemo, taki polski produkt, e, który opierał się o system fiszek, ale bardzo dużo można się było z niego nauczyć i to automatycznie przypominało. Oczywiście nadal jest ten system, ale sprawdziłem ten busuu, jest naprawdę fajny, mm, więc polecam. A oprócz tego jeszcze e, podobny, na podobnej zasadzie Python, takie wprowadzenie to wszystko na telefonie, żeby był. Skoro i tak już go się ma wszędzie, to trzeba właśnie zrobić tak.
żeby był cały czas z nami jakiś program do nauczania. Oczywiście Udemy też można w to wrzucić, ale jakoś z Udemy jest ten problem, że niektóre kursy mają bardzo, bardzo słabej, są bardzo słabej jakości. O, a tam najlepszy zakład fryzjerski z panią Wiolą w Warszawie. Pozdrawiam. Najlepszy, najlepszy.